Dzień dobry. Czym tym razem jedziemy, panie kierowco?
Avensisem Kombi w najnowszym poliftingu z silnikiem dwulitrowym diesla od B M W, sto czterdzieści koni jakieś mamy do dyspozycji, ale samochód jest dosyć ciężki, więc na pewno nie ma osiągów sportowych, ale, ale myślę, że dynamika jest.
Dynamika jest.
Silnik trochę bardziej słychać oczywiście niż w porównaniu z benzyną,
Ale powietrza nie słychać.
ale powietrze mniej słychać, zgadza się. No mam prędkość porównywalną jak tak jak mieliśmy ostatnio. No i gener-, generalnie nie ma tego owiewu tak czuć, ale silnik troszeczkę słychać, wiadomo.
Mm.
Ale swobodnie rozmawiamy, no prędkość mamy autostradową.
Tak jest. Jazda próbna.
Ale to jest, to jest fajne, że, że na szóstce jak naciśniesz gaz, to on przyspiesza dalej.
Sola. A jakże inaczej.
A to chyba ten silnik to jest Zupełnie inna zabawa.
I to jedziemy dalej. Okej. Jak się jedzie?
No fajnie się jedzie. Do miasta może być ciężko. Bo dosyć duży ten samochód gdzieś tam pod marketem parkować. Ale na wypady weekendowe, wakacyjne. Bardzo, bardzo fajnie.
No, zależy jakie miasto.
Bardzo fajnie.
Pięknie chodzi silnik.
No ładnie chodzi.
W ogóle.
Słychać go troszeczkę, ale, ale ładnie chodzi.
Nie, no ładnie, ładnie się zbiera.
Przyspieszenie ma, zbiera się.
I opływ powietrza jest świetny.
No i pali niedużo przede wszystkim.
No, i opływ powietrza jest świetny.
Tak, świetne powietrze.
A ten dach taki to co to jest?
Ciszone wszystko. Co, relingi?
Ta góra. Jakiś inny kolor.
No, bo mamy szyberdach.
Szyber, nie?
Tak.
Tak mi się wydaje.
Mamy szyberdach.
Też ładne. Dobra.
Najazd na wnętrze. Szyberdach można pokazać, bo to
Szyberdach, no właśnie, też niezły bajer.
tak, tylko tak nie do końca szyberdach to się nazywa, no ale powiedzmy, że szyberdach to nazwiemy.
No, odsunąłeś coś, nie?
No tak, no ale się, ale się nie otwiera, tylko, tylko po prostu jest przestrzeń, żeby było jasno w środku.
Szybę widać. Przestrzeń. Mm.
Zwłaszcza dla tych pasażerów.
No, ale... No miejsca jest
No miejsce jest, tak.
dużo. Ładna ta tapicerka jest, wiesz.
No tapicerka jest skórzana.
Mm.
W związku z czym, no, jest, jest ładna.
Ale taka, wiesz, pieszczona. No to będziemy wracać.
Będziemy wracać pomału, no.
Zobaczymy.
No i wracamy powoli.
Wracamy powoli.
Próba była z odsłoniętym dachem. Możesz nacisnąć, który to guzik
Ten guzik, proszę bardzo.
się otwiera. Proszę uprzejmie. A jak szybko się otwiera. I już jest jaśniej.
Takie bajery, a tak cieszą, no.
No, a już jest jaśniej w aucie. No ładne, to jest dobry pomysł. Taki gadżet, ale dobry.
I wracamy pomalutku.
Wracamy pomalutku. No. Bardzo cicho, opływ powietrza bardzo dobry, nie słychać. Silnik się świetnie zbiera.
No i pełno elektroniki już tej wszystkiej. Asystent pasa ruchu. Najeżdżamy na linię, to, to nam pika.
Dokładnie.
Znaki drogowe nam czyta.
Znaki czyta. Pięknie się zbiera. No i szóstka świetnie funkcjonuje. Naprawdę ma moc na szóstym biegu jeszcze.
Ma podniesienie czy coś, to bez, bez, bez problemu.
Dwie osoby jadą, ale teraz jest wzniesienie. No, całkiem dobrze.
Spore wzniesienie. Tak szumi dlatego, że tak wiatr tutaj nam wieje dzisiaj.
No. Tak, tak, bo jest duży wiatr. Też prawda.
Tak to tak już nie szumi.
A zaś. No i takie zawieszenie, takie półtwardawe, ale, ale bardzo dobre.
No jest takie trochę sprężyste, rzeczywi- rzeczywiście czuć, że go tak dobrze się, dobrze się prowadzi.
Ale dobre jest.
Nie, na pewno nie amerykańskie w każdym razie to zawieszenie.
No.
Zobaczę ile, ile nam średnie spalanie pokaże.
Mhm. A wyzerowałeś?
No wyzerowałem na parkingu tradycyjnie. A w Aulisie mieliśmy spalanie dziewięć i pół litra.
No tak, ale to było krótki dystans. No tu pewnie będzie mniej. Mimo masy, bo to diesel.
No tak myślę w takim razie.
No zobaczymy.
Globalnie.
Zostawimy na parkingu.
No i koniec pół godziny jazdy próbnej. Toyota Avensis, silnik diesel, dwulitrowy silnik B M W.
Dokładnie. Hamulec postojowy elektryczny, automatycznie zwalniany w czasie wtedy, kiedy, kiedy ruszamy.
Tak. Rozumiem.
Bo tutaj generalnie samochód się i tak nie ruszy.
Mhm. No i ogólne wrażenia z jazdy, panie kierowco?
Włączony jest. No bardzo, bardzo fajne. Tak bym chciał na trasę takim jeździć. <laughs> Za miasto bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Dobrze.
Poczekam, aż stanieją.
Tak.
Albo złotówka się umocni w stosunku do, do innych walut.
Powiedzmy. Tak.
To myślę, że wtedy będzie taniej, bo tak szacuję, że ta wersja ze sto sześćdziesiąt tysięcy kosztuje.
No to sprawdzimy jeszcze.
Chociaż to można, chociaż to można, można będzie, będzie, będzie sprawdzić.
No ale jest zrobione, jest.
No full wyposażenie, no wszystko. Łącznie z marmurkami.
Tak jest. Dobra. Bardzo fajne autko.